Marka Mitsubishi może dziś służyć jako wzór upadku motoryzacji. No wiesz, takiej, w której liczyły się emocje, pasja czy charakter. Kiedyś samochody z diamentem na masce sprawiały, że serce każdego fana samochodów zaczęło szybciej pompować krew w jego żyłach. A dzisiaj, jak się patrzy na ich gamę modelową, to chce się dosłownie płakać, bo praktycznie każdy samochód wyprany jest z emocji oraz charakteru. Dlatego daruję sobie te nowe modele. I przypomnijmy te, które budzą emocje. Więc w najbliższym czasie pojawi się kilka odcinków o Mitsubishi. Dlatego nie zapomnij połączyć się do naszej bazy, a dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jaki jest najważniejszy model Mitsubishi. I pewnie w Twojej głowie pojawia się Lancer Evo, Eclipse, może Pajero albo 3000 GT.
Nein, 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 nein!
Widzisz, najważniejszy z nich wszystkich jest Mitsubishi Galant. I już widzę ten grymas na Twojej twarzy. Ale Galant? Spokojnie, pozostań ze mną i wyjaśnię Ci, dlaczego tak właśnie jest, a przy okazji poznasz, jaki charakter miał ten model. A było ich w sumie kilka. No i aby nie było nudno, to będzie Z innej perspektywy. Na początku ważna kwestia, czyli Galantów było prawie 10 generacji, do tego w zależności od rynku miały różne nazwy, a do tego modele te były sprzedawane także w USA pod inną marką. Bo na przykład to jest Galant pierwszej generacji, który w USA sprzedawany był jako Dodge Colt, czy jako Chrysler Valiant Galant. Do tego były także różne odmiany jak Galant GTO czy mniejszy model FTO. Inaczej mówiąc, dzisiaj skupię się na modelu Galant i to głównie w wersji sedan, bo jakbym miał gadać o wszystkich tych wersjach, to pewnie tak skończysz. Więc skoro sprawy formalne mamy za sobą, to zacznijmy od początku, a na początku nie było Galanta, ale był taki samochodzik. Zwany jako Mitsubishi 500, który pojawił się w 1960 roku. I może był mały, ale waleczny, bo wygrał w swojej klasie w 1962 roku wyścig Grand Prix Macau. W każdym razie z modelu 500 zrobił się Colt 600, a później Colt 1000, który był już takim rodzinnym sedanem. A to dlatego, że w tym czasie w Japonii mocno rozwijała się infrastruktura drogowa, więc ludzie chcieli większych oraz mocniejszych modeli. Dlatego pojawił się Colt 1500, który miał silnik 1,5 litra i mógł jechać 140 km na godzinę. I było to w 1965 roku. A dziś, po 55 latach rozwoju motoryzacji, możemy tylko tyle jechać na autostradzie. Jeszcze kombinują, jak zmniejszyć tą szybkość.
W każdym razie rozwój dróg w Japonii sprawił, że ludzie chcieli jeszcze większych i jeszcze szybszych modeli, więc pojawił się... W 1969 roku pojawił się nowy Colt, który był większy, dojrzalszy i bardziej luksusowy, dlatego dostał jeszcze dodatkową nazwę, czyli było to Mitsubishi Colt Galant. Czyli był to taki Colt, ale na wypasie i miał wypasione silniki, jak na tamte czasy. 1.3 o mocy 87 koni oraz 1.5, który miał już 95 koni. No ale takim hot modelem to można nazwać 105-konną wersję Grand Sport, czy późniejszą wersję z silnikiem 1.7 oraz mocą 110 koni. No dobra, lepszy model to był ten, Coupé, które nazwane zostało także jako Hardtop. No dobra, był jeszcze lepszy model. To jest Galant GTO, czyli można to nazwać taką osobną linią, czyli taki japoński pony car, który miał silnik 1.6, ale z podwójnym wałkiem, czyli DOHC. Przez to było 125 koni. A GTO oznacza Gran Turismo Omologato. Wróć, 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 wróć. Tak jak powiedziałem, te specjalne modele jak GTO, a później było FTO, to sobie zostawimy na inny odcinek, a my skupimy się na sedanie, który nie był jakimś byle plackiem. Bo w 1972 roku pojawił się na trasach rajdowych i na przykład w rajdzie w USA przyjechał na 5. miejscu. Ale czy my czasem o rajdach nie mamy innej serii? Więc jak masz zapamiętać pierwszego Galanta? To była taka hybryda w takim znaczeniu, że wywodził się z modelu Colt, no i miał waleczny charakter, bo lubił rywalizację. W 1973 roku pojawiła się druga generacja Galanta i to było to samo co pierwsza, ale było więcej komfortu. Model ten był większy, jego linie stały się łagodniejsze, bo Galant poszedł w stronę komfortu. Dlatego, że w tym czasie także pojawił się Mitsubishi Lancer i on miał być tym zwinniejszym modelem. A Galant, zwany dalej Coltem, szedł właśnie w stronę komfortu. Więc oprócz silnika 1.6 był także model taki jak 1855, który miał od 105 do 115 koni. A taki luksusowy model, czyli wersja 2000, miała silnik 2.0 o mocy 125 koni. Ok, był także model coupé zwany Hardtop, no ale tak jak powiedziałem, te zadziorne modele to miały być Lancery, a nie Galanty, bo to właśnie teraz Lancer zamiast Galanta brał udział w rajdach. Więc co trzeba wiedzieć o Galancie MK2? Mówili na niego Personal Sedan, ale chyba powinni mówić Comfort Sedan, bo właśnie taki był, skierowany w stronę komfortu.
Kolejny model pojawił się w 1976 roku i tym razem nie był to już Colt Galant, ale Galant. Okej, dostał jeszcze przydomek Sigma, co oznacza z greckiego kulminacja i on właśnie taki był, czyli był takim zestawem rozwiązań od Mitsubishi. Był większy od poprzednika, czyli awansował do klasy wyższej, więc miał luksusowe opcje jak automat czy silnik Silent Shaft. To były wałki wyrównujące, które sprawiały, że silnik płynnie i bez wibracji wchodził do samej odciny. I patent ten kupił Porsche, Saab oraz Fiat. A jego silniki to 1.6, 1.8 oraz 2.0 o mocy 105 koni. Choć była także wersja 2.0 GSR, co oznacza Grand Sport Racing, choć niektórzy mówią Rally. W każdym razie tutaj silnik miał 115 koni, no i był model Coupé, zwany Lambda, ale tak jak mówiłem, tutaj mówię o wersjach sedan, więc Coupé będą pominięte. Tak samo jak wersje kombi, które pojawiły się już od pierwszej generacji. No to jaki był MK3 Galant? Wielki, luksusowy i w końcu to była osobna linia, która była trochę bez pazura. Tylko to się miało zmienić. W 1980 roku pojawił się Galant, w którym wszystko wyglądało tak samo, czyli jest większy, bardziej komfortowy i luksusowy, bo ma tempomat, automatyczną klimę czy wyświetlacz, który na bieżąco wyświetla spalanie. Ok, pojawiła się nowa rodzina silników zwana Cirrus, gdzie mamy 1.6, 1.8 czy 2.0 o mocy 110 koni, więc w sumie to znowu to samo i w sumie to nie wiem, o czym tutaj gadać. No właśnie, czekaj. Bo widzisz, pojawił się specjalny Galant, który miał silnik 2.0 zwany 4G63 i było tam turbo. Był to Galant 2000 GSR Turbo, czyli auto rodzinne, które miało turbinę i 145 koni. No ale to było w Japonii, bo na innych rynkach model ten miał 170 koni. Inaczej mówiąc, tą generację należy zapamiętać jako tą, z której spod maski wydobywał się świst turbiny. I to nie tylko w wersji benzynowej, bo ten Galant to także pierwsze japońskie auto z turbodieslem. Więc w świecie Galanta wszystko zaczęło wyglądać dobrze, bo silnik turbo dodawał mu energii oraz życia. No a potem Mitsubishi wszystko zepsuło. Widzisz, nowy Galant już w piątej generacji pojawił się w 1983 roku. I trzeba przyznać, że wygląda bardzo nowocześnie i kwadratowo, bo Mitsubishi chciał, aby miał więcej miejsca i był przestronniejszy. Dlatego zastosowali w nim napęd na przód. Tak, wcześniej był na tył, a teraz przód. Więc miałeś wersję 2000 GSR X Turbo, gdzie było 150 koni, ale napęd na przód, więc nie dało się już nim bawić, tak jak z wcześniejszą wersją. No a do tego pojawiła się jeszcze ciekawsza wersja. Galant Sigma 2000 VR Hardtop, gdzie Mitsubishi zastosował sprytne rozwiązanie, czyli Sirius Dash 3x2 Valve, czyli silnik 4G6320 miał 3 zawory na cylinder.
No ale ciekawe było to, jak one pracowały. Czyli jak samochód jechał wolno, to pracował na dwóch zaworach, czyli jeden ssący i jeden wydechowy. Ale jak dałeś w palnik, to otwierał się drugi ssący i auto mogło wykorzystać swoje 200 koni. 200 koni turbo i napęd na przód. Szkoda, bo to był naprawdę nowoczesny wóz, bo miał choćby system ESC, czyli elektrycznie sterowane zawieszenie, czy EPS, czyli elektryczny układ kierowniczy. Więc piątą generację możesz zapamiętać jako tą, która miała dużo technologii, mocne silniki turbo, no i ten nieszczęsny napęd na przód. W 1987 roku pojawił się nowy model Galanta, który miał być określany jako sport sedan, więc Mitsubishi zrobił wiele, aby właśnie był taki sportowy. Bo silnik wolnosący 2.0 miał system DOHC, czyli podwójny wałek, więc niektóre modele miały już 140 koni, a w Europie nazywały się GTI 16V. No i mogły być wyposażone w bajery z poprzednika, czyli elektroniczny układ kierowniczy czy elektronicznie ustawiane zawieszenie. Jednak to było mało, aby nazwać go sport sedanem. Więc Mitsubishi wysłał ten model do AMG, który wtedy zajmował się tuningiem. Oni wolnosący dwulitrowy silnik rozkręcili do 170 koni i podnieśli limiter na 7200 obrotów na minutę. A do tego dodali pakiet stylistyczny, więc prezentuje się jak czarny bandyta. No ale to dalej było dla nich mało. Więc stworzyli takie coś jak Active 4, w skład którego wchodził ABS na czterech kołach, silnik z czterema zaworami na cylinder, cztery koła skrętne oraz 4WD. Tak jest, Galant dostał także napęd na cztery koła, więc w końcu mógł wykorzystać 205-konny silnik z doładowaniem. No ale to było mało dla Mitsubishi, aby nazwać go sportowym sedanem. Więc wysłali go jeszcze na rajdy. Z tego też powodu powstał model homologacyjny VR4, który miał od 210 do 240 koni, ale o VR4 będzie osobny odcinek. Podsumowując, to właśnie szósta generacja Galanta mocno zmieniła charakter Galanta, bo wrócił do rajdów, miał napęd na cztery koła, czyli był to prawdziwy sportowy sedan. Więc skoro poprzedni model miał charakter sportowego sedana, to jego następca, ten musi być trochę inny. Siódma generacja pojawiła się w 1992 roku i nie jest już takim sportowym sedanem jak poprzednik, bo teraz znowu skręca w kierunku luksusu i świadczą o tym trzy cechy. Po pierwsze, był to pierwszy przednio-napędowy samochód, który miał na wszystkich kołach wielowahaczowe zawieszenie. Wszystko po to, aby poprawić komfort jazdy oraz ogólne prowadzenie. Po drugie, model ten mógł być wyposażony w wiele bajerów z poprzednika, jak elektroniczne regulowane zawieszenie, no ale teraz doszło takie coś jak Mitsubishi Motors Intelligent and Innovative Vehicle Electronic Control System zwany INVECS.
Czyli była to pierwsza adaptacyjna automatyczna skrzynia biegów, która uczyła się stylu jazdy. Do tego w gamie silników oprócz czterocylindrówek zaczęły pojawiać się V6. 2.0 V6 miał 24 zawory oraz system DOHC i 150 koni. Znowu 2,5 miał SOHC, ale 170 koni. I była także wersja 2.0 MIVEC z systemem zmiennych faz rozrządu i tam było 200 koni. I do tego modele te mogły mieć 4 koła skrętne oraz napęd na 4 koła. A na szczycie był model VR4, który nie był już modelem homologacyjnym, więc miał 6 cylindrów. Ale o VR4 będzie w logo z charakterem. Inaczej mówiąc, ta generacja także miała sportowe zacięcie, no ale znowu skierowana była w stronę komfortu, luksusu i bezpieczeństwa. No i tak doszliśmy do Galanta, który jest taką wisienką wśród Galantów, bo pojawił się w 1995 roku i nie można odmówić mu elegancji. Ale także ma dynamiczne i sportowe linie, czyli zamiast smokingu ma sportowy garniak. A do środka mogłeś zamówić masne i wypasione skóry. A pod maską nowoczesna technologia. Silniki benzynowe GDI, czyli z bezpośrednim wtryskiem paliwa. I Mitsubishi jako pierwsze wprowadziło takie rozwiązanie. Za co znienawidzili ich gazownicy. No a dla nich był silnik 2,5 V6 o mocy 160 koni. Problem tylko z tym modelem był taki, że nie był już napchany tak technologią jak poprzednik, bo nie miał czterech kół skrętnych, a u nas nie było napędu 4x4. I taka opcja głównie była w Japonii. Za to jeden model nadrabiał te braki. Model VR4, który miał napęd na 4 koła, do tego silnik V6 z DOHC oraz dwiema turbinami, co daje mu aż 280 koni, czyli prawdziwy kozak. Więc jaka jest ósma generacja Galanta? To taki rekin, który nie zawsze był ostry jak brzytwa, bo brakowało u nas tego 4x4, choć VR4 ratował sytuację. Pojawiła się jeszcze jedna generacja Galanta, która była zupełnie inna, bo pojawiła się w USA, jak to auto na USA, nie jest to rekin, ale Big Mac. Okej, była wersja Ralliart, ale to nie jest już Galant, ale wspomniany Big Mac. No ale to nie koniec naszej historii, bo w 2007 roku w Japonii wzięli nazwę i historię Galanta i wpakowali to do budy Lancera i tak powstał Galant Fortis. Czyli jest to po prostu Lancer, ale japońscy producenci mają takie hobby, że na każdy rynek muszą wymyślać nowe nazwy, a potem jeszcze wszystkie je razem mieszać, aby nikt tego nie rozumiał. Więc w sumie do dziś nikt nie wie, ile tak naprawdę było generacji Galantów, bo nie wiadomo, jak je w ogóle liczyć. Czekaj, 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 czekaj. Bo odcinek się kończy i pewnie zastanawiasz się, dlaczego uważam, że Galant to najważniejszy model od Mitsubishi. No więc w sumie już na to odpowiedziałem, ale może puszczę taśmę jeszcze raz.
W 1980 roku pojawił się Galant, który miał silnik 2.0 zwany 4G63 i było tam turbo. Dostał także napęd na 4 koła i wpakowali to do budy Lancera i tak powstał. Chodzi o to, że Mitsubishi Lancer Evo pierwszej generacji to tak naprawdę podzespoły Galanta włożone do nadwozia Lancera. Dlatego też na Galanta mówiło się Evo 0. Czyli gdyby nie było Galanta, to nie byłoby najważniejszej legendy Mitsubishi, czyli modeli Evo. Więc to było takie wprowadzenie do świata Lancerów i pojawi się jeszcze odcinek o Galantach VR4 i o charakterze Lancera i o ewolucjach modeli Evo. Więc będzie tego sporo, dlatego nie zapomnij połączyć się z naszą bazą. No i w komentarzu daj znać, który Galant kręci Cię najbardziej. No i zapraszam także na nasze inne miejsca, jak na Facebooka, Instagrama czy stronę www. Tam na dole masz linki do tego. No i pamiętaj, życie jest za krótkie, by jeździć autem bez charakteru.